Święto Matki Bożej z Góry Karmel. Siostry i bracia, przypominając sobie historię zbawienia, bez trudu możemy zauważyć, że prawie wszystkie ważne wydarzenia zbawcze dokonywały się na górze. W całym ciągu wspaniałych biblijnych gór odnajdujemy dzisiaj tę górę Karmel. Jest nawet psalm, który zwraca uwagę na górę, pytając, kto zamieszka, Panie, na Twej górze świętej? I potem psalmista odpowiada, ten, kto postępuje sprawiedliwie, działa nienagannie, mówi prawdę w swym sercu, kto swym językiem oszczerstw nie głosi i nie czyni bliźniemu nic złego. Chcielibyśmy my zamieszkać na górze razem z Panem. Z utęsknieniem więc myślimy o tych świętych miejscach, o górach, gdzie człowiek odrywa się od zgiełku świata poprzez kontemplację piękna stworzenia, odnajduje też obecność tego, który jest absolutnym pięknem i dobrem. Karmel to niezwykłe miejsce, gdzie przebywał prorok Eliasz. Można powiedzieć gigant wiary, tak bardzo rozumiejący miłość i wierność Boga do swego ludu. Ale sam Bóg objawił się Eliaszowi w szmerze łagodnego powiewu. Eliasz, który zawsze myślał o Bogu potężnym i wojowniczym, przekonał się, że tajemnica Boża objawia się także w ciszy i spokoju. Dlatego po latach, właśnie w tym wymownym miejscu góry Karmel, pierwsi zakonnicy karmelitańscy, rozważając wielkość i miłość Boga i jednocześnie Jego miłosierdzie okazywane ludziom, próbowali wniknąć w tajemnicę obecności Boga wśród ludzi. Podziwiając ze szczytu Karmelu biblijne krainy, zwłaszcza wzgórza Galilei, medytowali o latach ziemskiego życia Maryi i jej syna. Dlatego naśladując Maryję, zasłuchaną w słowa Boga i kontemplującą w swoim sercu wszystkie wydarzenia i słowa Boże, uznali Maryję za szczególną opiekunkę zakonu, ale także i za matkę.
Dzisiaj podobnie i my mamy wyjątkową okazję rozważać o Matce, która z niezwykłą skutecznością może nas prowadzić, może nas przyprowadzić do Boga, ale też i chronić przed utratą łaski uświęcającej, a więc przed utratą Bożego życia w nas. Dlatego z wielką uwagą patrzymy na ten cudowny obraz, który dzisiaj chcemy bardziej uhonorować i podkreślić jego znaczenie. Uroczyste odsłonięcie, fanfary, to wszystko wprowadza podniosły nastrój, który naturalnie informuje nas, że dzieje się coś wyjątkowego, coś, co może mieć niezastąpione znaczenie dla naszego życia. Ta wyjątkowość sytuacji, oprócz czci i szacunku wyrażonego w postawie klęczącej, ta wyjątkowość sytuacji wzywa nas też do pokornego spojrzenia i odczytania tajemnicy zapisanej w tym obrazie. Maryja jest tu ukazana jako przewodniczka ukazująca swojego Syna jako jedyną drogę do zbawienia. Trzyma go na rękach, ale jej wzrok skierowany jest na Jezusa, który, jak to łatwo zauważyć, jest jednak centralną postacią całej kompozycji. A blask odwiecznej mądrości w oczach dziecka zachęca do przyjęcia delikatnie podawanego szkaplerza. Ona jest królową, ale w tej królewskości odkrywamy u niej posłuszeństwo wiary. Dzieje się to poprzez pełną uległość rozumu i woli wobec Pana Boga. Pokorne spojrzenie na ten obraz wzbudza w naszym sercu szczere pragnienie uczenia się od Maryi postawy zawierzenia się woli Bożej.
Po to, aby w nas stało się to, czego Pan Bóg oczekuje od nas. Zawierzenia się woli Bożej, by przyjąć to, co Pan Bóg w swojej odwiecznej mądrości i miłości dla nas zaplanował. Ale siostry i bracia, taka wiara poprzedzona musi być otwartością serca na działanie Ducha Świętego. Ducha Świętego, który jest obecny w Słowie Bożym, a które to Słowo, tak jak Maryja, pokornie trzeba słuchać i zachowywać w sercu. Patrząc na ten obraz, zastanawia mnie ten zielony kolor sukienki Pana Jezusa. Zwykle jest ona biała, ale w naszej tradycji zieleń to kolor nadziei. Tak sobie myślałem, dlaczego akurat teraz Pan Bóg natknął księdza proboszcza, żeby specjalnie na ten obraz zwrócić uwagę. Czego dzisiaj ludzie potrzebują? Okazuje się, że świat potrzebuje nadziei. Ale skąd ta nadzieja się może wziąć? Ona jest cnotą, która pochodzi od Pana Boga. To właśnie pojawienie się na świecie Syna Bożego, Jezusa Chrystusa, przyniosło światu nadzieję. Do czasów przyjścia Pana Jezusa ludzie chcieli, aby ich życie nie kończyło się jakimś smutnym szeolem, podobnym do jakiejś piwnicy, lochu, w którym ludzie siedzieli, ale chcieli żyć w wiecznej radości po przejściu granicy tego świata. Dopiero przyjście Jezusa, Jego męka, śmierć i zmartwychwstanie przyniosło ludziom nadzieję, że jest po co żyć, jest sens życia. I dlatego tak rozwijało się chrześcijaństwo. Popatrzcie, jak to jest, kiedy ktoś jest bardzo chory, wydaje się, że już umierający, ale lekarz powie, jest nadzieja. Wszystko się zmienia. To właśnie nas, chrześcijan, ma nieść nadzieja życia wiecznego. To jest sens życia, żebyśmy w radości nieba mogli trwać i przebywać. I Maryja właśnie przynosi poprzez swojego Syna tę nadzieję, ona uczestniczy, bo nasza nadzieja Nie jest wymysłem ludzkim. Ta nadzieja jest właśnie oparta na Bogu, który jest Bogiem wiernym i miłosiernym. Jest wierny swojej miłości, a w tym i miłości do człowieka. I to jest ta cała nasza nadzieja. Popatrzmy, my jesteśmy ludźmi słabymi, dlatego ciągle potrzebujemy znaków, które mówią o rzeczywistości, którą ciężko wyrazić słowami, ale jednocześnie przypominają nam o konsekwencjach wynikających z faktu, że od Chrztu Świętego jesteśmy dziećmi Bożymi i możemy trwać w łasce Bożej. To dzisiaj też będziemy świadkami, kiedy małe dziecko stanie się członkiem wspólnoty, ale obdarzone łaską uświęcającą, a więc Bożym życiem, stanie się prawdziwym dzieckiem Boga. To wszystko kiedyś z nami się stało i takimi dziećmi Bożymi jesteśmy. I dlatego Maryja najpierw zakonnikom, a później i nam daje znak. Jest nim szkaplerz. Szata, która przysłania powaby tego świata, świecidełka tego świata, a kieruje nasze myślenie, nasze patrzenie, naszą uwagę na wartości duchowe. Także w tej szacie człowiek może czuć się jak w zbroi, aby walczyć z mocami ciemności. Ufam, że związane ze szkaplerzem obietnice złożone przez Maryję i potwierdzone przez Kościół są wam znane. Mówienie o tych obietnicach kieruje naszą uwagę też na myślenie o tym wewnętrznym poświęceniu się Matce Bożej i też o wierze w jej macierzyńską opiekę. Ale też przypomina nam to o pewnych zobowiązaniach. Obecnie znajdujemy się w sanktuarium świętego Jana Pawła II, dlatego niejako z obowiązku sięgamy do jego nauki. A on w liście z 2001 roku tak napisał. Znak szkaplerza przywołuje dwie prawdy.
Jedna z nich mówi o ustawicznej opiece Najświętszej Maryi Panny nie tylko na drodze życia, ale także w chwili przejścia ku pełni wiecznej chwały. A druga to świadomość, że nabożeństwo do niej nie może ograniczać się tylko do modlitw i hołdów składanych jej przy określonych okazjach, ale powinna stanowić habit, czyli nadawać stały kierunek chrześcijańskiemu postępowaniu opartemu na modlitwie i na życiu wewnętrznym przez częste przystępowanie do sakramentów i konkretne uczynki miłosierdzia co do duszy i ciała. Tak pisał święty Jan Paweł II. Siostry i bracia, tylko takie noszenie szkaplerza będzie miało dla nas sens i będzie chronić nas przed grożącymi nam niebezpieczeństwami. A co jest dzisiaj tym niebezpieczeństwem, przed którymi potrzebujemy ochrony Matki Bożej? Zawsze chodzi o rządzenie duszami. Odwieczny wróg Pana Boga nieustannie chce szkodzić dzieciom Bożym. I niestety człowiek jest naiwny. I nie tylko nie chce iść drogą Bożych przykazań, ale chętnie wprost im zaprzecza. Człowiek woli siebie stawiać w miejsce Boga, ale do czego to prowadzi? Do odrzucenia prawdy, że jesteśmy dziećmi Bożymi. Uzurpujemy sobie prawo do tworzenia własnych przykazań. Z łatwością wtedy ulegamy kłamstwom, które dość często propagowane są przez różnego rodzaju media, zwłaszcza przez internet. Odrzucamy prawdziwe wartości, a w zamian pozostają nam puste propagandowe hasła. Ale największym kłamstwem, które człowiek współczesny akceptuje, to jest to, że przekonujemy się, iż sami wiemy najlepiej i sami sobie w życiu radę damy. Niestety, jak często okazuje się, nie potrafimy zrezygnować z własnego egoizmu. Ale nie jest to w naszej mocy i dlatego konieczna jest nam pomoc. Właśnie Bóg przez swoją łaskę oferuje nam tę pomoc.
Tylko my, zaślepieni fałszywymi błyskotkami świata, nie dostrzegamy tej pomocy. Niestety więcej myślimy o życiu biologicznym niż duchowym. Ale Maryja, zatroskana o swoje dzieci, podpowiada nam właśnie noszenie szkaplerza. Przyjmując ten szkaplerz, myślimy o tej, która sama, dając przykład, zwraca naszą uwagę na posłuszeństwo Słowu Boga. To słowo, które należy nosić w sercu. W modlitwie będziemy wielbić Boga z dziękczynieniem, ukazując Maryję jako tę, która pilnie strzegąc i wiernie wypełniając Boże Słowo oraz trwając na modlitwie, stała się matką wszystkich według ducha. Także i teraz z macierzyńską miłością troszczy się o swoich braci, o braci swego syna i jaśnieje nam, pielgrzymom tej ziemi, jako znak pewnej nadziei i pociechy, którą zdążamy, chcąc dojść do szczytu chwały Boga. Człowiek noszący szkaplerz zobowiązuje się naśladować Maryję. To dobrowolnie przyjęty obowiązek szukania prawdy Bożej. Ale do tego trzeba Panu Bogu bezgranicznie zaufać. To wiąże się też z odnowieniem naszej wiary. My ją staramy się często odnawiać. To teraz za chwilkę wraz z rodzicami będziemy wyznawać wiarę w imieniu dziecka, które w tej wierze otrzyma chrzest święty. Ta wiara będzie wymagać od nas, abyśmy, tak jak Maryja, Jezusa umieli bezwzględnie postawić na pierwszym miejscu. Bardzo proszę teraz rodziców, aby podeszli do